T V Podkarpacie kropka P L.
Koncert zespołu K S U z Ustrzyk Dolnych zakończył piątą edycję festiwalu Zaklęte w drewnie. Przez pierwsze trzy godziny imprezy w sanockim skansenie królowali rękodzielnicy ze swoimi dziełami. Oczywiście pierwsze skrzypce tego popołudnia grało drewno i wszystko, co z nim związane. Przed godziną osiemnastą ulewa, która przeszła nad Sanokiem, rozpędziła wystawców, jednak o tej godzinie na scenie prezentował już się zespół Chudacy. Z kilkudziesięciominutowym opóźnieniem fani grupy K S U mogli razem z zespołem zaśpiewać.
T V Podkarpacie kropka P L.